Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa. Dzisiaj kolejna zasiadka z Jurkiem. Bardzo fajna woda, stowarzyszenie na Babiczoku. Super miejsce, super zarybione. No i przede wszystkim fajna atmosfera. I pogoda nawet też jeszcze dopisuje, bo coś tam zapowiadają, że ma się coś popsuć. Ale jak na razie jest fajnie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Mamy nadzieję, że jakieś fajne ryby.
Bo wiecie, jak nie nam, to komu one będą brały? Ja muszę to tradycyjnie powiedzieć, bo to jest takie, wiesz, wiecie, nasz talizman, jakbym powiedział. Jak się nie powie, to nie biorą.
Dobra, Jurek, niech ci będzie nasz talizman. Nasz, nasz talizman został wypowiedziany. Czekamy na brania.
No i ko- kolejna poranna zasiadka w nowym miejscu. Zobaczymy, co nam to miejsce przyniesie dzisiaj. Dużo ludzi nad wodą i ciężko było nam cokolwiek znaleźć.
Po wierzchu coś tu, coś tu smyra.
Andrzej przygotowuje. Musimy zaklipować odległość. O, gdzieś obok nas się rzucił karpik. Oby nam brało dzisiaj.
Tak, oby nam brało. Pierwsze branie u Jurka. Coś większego. Wygląda, wygląda to na karpia. Jurek dalej walczy. Ryba gdzieś tam utknęła nam przy dnie, ale powinna wyjść. Jeszcze nie jest gotowy. Ja nie będę mu tam, wiesz, właził z tym. Widzisz, widzisz, on, on jeszcze nie jest, nie jest gotowy.
Zobaczcie. osiemdziesięciocentymetrowy amurek. Zaraz go wam pokażę.
No.
No mamy ponad siedmiokilogramowego amura.
I wypuszczamy go.
No i o to chodziło, wypuszczamy gościa. Się nie może zdecydować. No i poszedł.
I po to żeśmy przyjechali, żeby rybki nam brały. I pamiętajmy zawsze, żebyśmy je spokojnie wypuszczali. Andrzej nęci swoje stanowisko zgodnie z naszą zasadą i będziemy łowili za moment już na dwie wędki spokojnie.
Co tam mamy? Jakiś leszczyk, co to jest? O nie, wzdręga.
I zobaczcie, jakie to jest skuteczne. Wszystko nam dzisiaj bierze. Odczepiamy i wypuszczamy.
Damy to na karpia, ale to nie jest duży karp. To może być taka dziesiątka.
Ważne, że jest rybka. Andrzej holuje. Zobaczcie, jak kijek pracuje.
Jeszcze rybka jest od nas kawałek. I okazuje się, że miejsce, które żeśmy wytypowali już kiedyś, no dzisiaj się sprawdziło.
W takie miejsce, gdzie na przykład wiesz, że może ci się gdzieś zaplątać, weź go przyczym delikatnie, może się nie zerwie, to wtedy on odbije z powrotem, gdzie ma większy taki luz, nie?
No.
Gdzie może sobie popłynąć, tak jak w tym miejscu. Przytrzymujesz go, on wie, już dalej nie może, idzie z powrotem, nie? Bo ma, ma, ma e, większy luz.
No i on, i on wtedy nam nie idzie w te zawady, jak to się mówi,
Tak.
że na spokojnie go można bardziej wziąć. Widzicie, jak Andrzej pomalutku, spokojnie holuje. Daje mu się troszeczkę wyszumieć.
To go przytrzymamy. O, już, już miał takie zapędy, żeby odchodzić nam w lewą stronę, w zatokę, w którego tam nie chcemy.
On coraz taki ma tendencję. Nie wiem, czy będziecie widzieli żyłkę, bo trochę jest pod światło. Wybiera. Nie jest jeszcze na tyle gotowy, żeby się z nami przywitać.
Ale jeszcze nie jest wygrana walka.
Nie, nie, to jest zawsze do końca.
Wygląda to na karpia. Co prawie nie jest jakiś rekordowy, ale taka dziesiątka może to być.
Zawsze jest to ryba, jak ja mówię, do przodu. No ta woda niestety ma bardzo duży potencjał, może niestety, ale bardzo dobrze stety właśnie.
Stety. Stety.
Zobaczcie, on tu już pomału nam po, pod górę podchodzi.
Słuchajcie, bardzo fajne, bardzo fajne łowisko. Bardzo rybne. Kultura i, i kolegów wędkarzy, gdzie zawsze ktoś posłuży wam pomocą w razie W, jakąś podpowiedzią.
Czyściutko, miło i przyjemnie.
No taka jest, powiem wam prawda. Tu jestem pierwszy raz się spotykam tak, żeby wędkarze nie za bardzo ukrywali, mówią gdzie rzucać, gdzie jest wypłycenie, gdzie, gdzie warto siąść. To się rzadko spotyka niestety już ostatnio.
No, jest karp.
Dasz radę czy ja?
A postaram się.
Bo jak coś, to ci pomogę, Andrzej.
Zobaczymy, Jurek, wiesz?
No.
Może, może się uda samemu. Jeszcze nie jest gotowy.
Niewygodnie mi jest tą kamerą pracować, bo akurat z tamtej strony, gdzie lepiej Andrzeja byłoby widać, byłoby pod słońce, nie byłoby znowu nic widać.
No tak.
Andrzej cały czas mu trochę pozwala, żeby...
Tak, ale to jest właśnie to, że przy takich kijach e, one nam na to pozwalają, nie? Że ten kij praktycznie wykonuje połowę pracy za nas.
Nie ma co na siłę, trzeba spokojnie odczekać swoje.
Musi być ładny karp, bo bardzo walczy.
Nie, nie jest duży, nie, nie jest duży, tak z dziesiątka może, przynajmniej tak wygląda.
Nie? No zobaczymy później.
Nie chcę też go na chama, jak to się mówi, holować, żeby, żeby się, no, po to, żeby gdzieś tam potem z hakiem nie pływał.
Nie, nie, żeby się nie zerwał i też mu krzywdy nie zrobić, bo to też chodzi o to wszystko, żeby... No.
Wiadomo, zestaw jest tak przygotowany, że ten zestaw od razu spadnie, ale, ale sam hak, żeby z nim tam się nie męczył.
Na tym łowisku nie można blokować o, ciężarków, tu jest zasada, ani koszyków. Żadnych stoperów nie wolno za, za koszykami ani za ciężarkami stawiać. Bo ryba ma się, jeżeli się urwie w miarę jakoś spokojnie, żeby mogła pływać.
Nie, niżej, niżej, niżej podbierak, bo on, wiesz, on się go wystraszy. On ja go pod...
To będziesz musiał mi powiedzieć, kiedy podnieść, bo ja z dołu nie widzę.
Mm. Ale już, już, już pomalutku dojrzewa do tego, żeby
Już dojrzewa. Spasować.
spasować. No, spróbuję go troszkę podciągnąć, nie wiem, czy to jest...
Uważaj, żeby się nie zerwał.
Mhm.
Najlepiej poczekać.
No.
I mamy karpia. Ja wezmę od Andrzeja wędkę, żeby Andrzej mógł wypiąć.
Zmierzymy karpika.
No, sześćdziesiąt dziewięć centymetrów.
No.
No, prawie siedemdziesiąt, bo ta tylnia płetwa jest dłuższa.
No. Weź, zdezynfekuj go za pamięci. Tu masz z, z, z P S M. No jest zdezynfekowany. Teraz go wam zaprezentujemy. Piękny karpik. Zobaczcie go. On ma, przybliżę wam troszeczkę, piękny ogon, taki żółty. Pokażemy wam wagę. Muszę zdjąć okulary. pięć, sześć, siedem, osiem i pół kilograma. Ma. Także ten. I teraz go weźmiemy, będziemy go wypuszczali. Muszę tu trochę uważać, żeby się nie wkręcił. Stanę za Andrzejem, to będzie lepiej widać, jak go wypuszczamy. Przód nachyl, Andrzej, bardziej. Ty, ty, tymi pałąkami i on, on sobie sam wyjdzie. Zobaczcie, jak pięknie, majestatycznie odszedł. I zobaczcie, tam praktycznie było osiem minut holu przy tej rybce.
Tak. Na co to wygląda? Na leszcza chyba, nie, Jurek?
Tak to chyba jest.
Chociaż to może być kar... Nie, leszcz. Fajny nawet leszcz taki. Jeden już z takich większych, nie taki maluszki.
No ten jest w porównaniu do tych, co zawsze łowimy, trochę większy.
Mm. Mm.
No zobaczcie, taki fajny już leszczyk z czterdzieści parę centymetrów ma.
No, ten już jest taki...
Oj, nie będziemy go męczyli, niech się nie, nie skacze. I go wypuścimy. Niech sobie spokojnie, ale nie w tą stronę, kolego.
No jest super.
I to jest łowisko, zobaczcie, z którego można zabierać ryby. Nikt nie robi problemów. Są limity, co prawda, ale można. I ludzie zabierają. Ale mimo wszystko zobaczcie, jak łowimy fajnie. To jest frajda siąść, bo wiesz, że coś ci weźmie. No i kończymy dzisiejsze przedwczesne wędkowanie, bo idzie burza dosyć duża,
No, nadchodzi tam jakiś front, widać. I nie wiem, ile nam jeszcze zostało tego czasu. Trzeba będzie pomału ten sprzęt nasz pakować i, i się zwijać.
bo nie chcemy być zaskoczeni tą dużą falą deszczu, którą zapowiadają. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to dajcie jak zwykle kciuk do góry, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie nasz kanał.
A ja myślę, że jest taki dość, dość ciekawy ten film, także może się spodobać.
No, do zobaczenia w następnym filmie i nad wodą. Trzymajcie się, cześć.